Wszystkim z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia, spokoju, świąt spędzonych w radosnej atmosferze wraz z najbliższymi, dużo, dużo radości i spełnienia marzeń w nadchodzącym roku. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, czcigodni księża proboszczowie, ostrołęczanki i ostrołęczanie. Święta Bożego Narodzenia to najpiękniejsze święta w naszej polskiej tradycji, bo związane z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Niech magia tych świąt towarzyszy w waszych domach. Życzę wam udanych spotkań rodzinnych, pojednania przy wigilijnym stole i takiego zatrzymania, żebyśmy się zatrzymali od tego codziennego pędu, żebyśmy spędzili ten czas w gronie najbliższym. Życzę również w nadchodzącym nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spełnienia wszystkich marzeń, realizacji wszystkich Państwa planów. Dobrego świętowania. Wszystkiego dobrego.
To był pan Wojciech Zarzycki, a zanim poproszę kapłanów o poświęcenie opłatków, o modlitwę, zapraszam do mnie harcmistrza Łukasza Szczepankowskiego z naszego ostrołęckiego hufca Związku Harcerstwa Polskiego.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, drodzy radni, księża proboszczowie. U księży proboszczów, proboszczów my już byliśmy ze światłem, u Pana Prezydenta i Pana Przewodniczącego również, ale dziś przychodzimy do Państwa, do mieszkańców miasta. Betlejemskie Światło Pokoju od trzydziestu dwóch lat przywędrowuje do Polski przez skautów słowackich z Ziemi Świętej i również w tym roku pod hasłem Nieśmy pokój przywędrowało do Ostrołęki, przywiezionym przez harcerzy ostrołęckich z Zakopanego. I to hasło Nieśmy pokój ma nam przypominać, że pokój to nie tylko brak wojny, to nie tylko zgoda, ale to również nasza codzienna aktywność do tego, żeby pokój był. I w tym roku szczególnie, kiedy za naszą granicą, ale również w Ziemi Świętej nie ma tego pokoju, pamiętajmy o tym, by, by o ten pokój dbać również w naszych rodzinach, w naszym mieście, w naszych środowiskach pracy, w naszych lokalnych społecznościach.
Panie prezydencie, na pana ręce symbolicznie e, dla mieszkańców naszego miasta chcemy przekazać betlejemskie światło pokoju, e, a dla a wszystkich państwa e, zapraszamy tutaj do nas. Takie światło będzie można odebrać i zabrać ze sobą na wigilijny stół.
Dziękujemy bardzo. Bardzo miły, symboliczny i wzruszający zwyczaj. Cieszymy się, że do Ostrołęki też zawsze dociera, między innymi właśnie dzięki naszym harcerzom.